Oto zestawienie niesamowitych aplikacji, których nie znajdziesz w sklepie Play. Są to apki, które zostały usunięte z Play Store albo zbanowane za złamanie regulaminu. Czy takie, których deweloperzy nawet nie próbowali wrzucać do oficjalnego sklepu z różnych powodów, czasami nawet etycznych. Niezależnie jakie były to powody, dziś mam dla Ciebie 10 niezwykle ciekawych apek, które na pewno Ci się spodobają, a przynajmniej z części z nich zaczniesz korzystać. Linki do wszystkich programów znajdziesz pod filmem, ale pamiętaj, nie pochodzą z domyślnego sklepu, więc należy postępować z ostrożnością. A skoro to mamy już za sobą, no to ruszamy z dzisiejszym odcinkiem. Ten film powstał przy współpracy ze sklepem RTV EURO AGD, który dostarczył do nas najnowsze smartfony Samsung Galaxy Z Flip 6 i Z Fold 6. Ale dlaczego warto kupić je do 23 lipca, dowiesz się w dalszej części tego materiału. A na pierwszy ogień idzie aplikacja Cromite. Jest to wariacja przeglądarki internetowej Google Chrome na telefony, ale jest ona pozbawiona wszelkich skryptów śledzących czy innych narzędzi zaszytych w przeglądarce od Google, które śledzą użytkownika i z których generalnie większość osób nie zdaje sobie sprawy, a są one dosyć istotne. Interfejs jest praktycznie identyczny co w oryginalnym Google Chrome, więc generalnie z perspektywy użytkownika i korzystania po prostu różnicy nie zauważysz. To wszystko, co nie ma się dziać, jest w tle, a w zasadzie nie ma tego w tle w tej wersji. Co ciekawe, ta wersja przeglądarki działa bardzo dobrze także na składanych smartfonach, takich jak Fold czy Flip. Jest tam wbudowany AdBlock Plus, także nie będzie reklam, a dla bardziej zaawansowanych użytkowników jest możliwość stosowania własnych skryptów oraz zmiany user agenta. A skoro jesteśmy przy przeglądarkach internetowych, no to miejmy już je za sobą. Druga propozycja to Fennec i podobnie jak Cromite jest to przeglądarka, ale tym razem oparta na Firefoxie i jest również wyprana z najróżniejszych skryptów śledzących, no i generalnie tego, czego byśmy po prostu nie chcieli, bo chcemy dbać o naszą prywatność, prawda? Fennec wykrywa i blokuje ponad 2000 różnego rodzaju trackerów i skryptów śledzących, na które możecie napotkać w sieci i właśnie które są zaszyte w przeglądarkach internetowych. Co ważne, nie śledzi i stawia na maksymalne bezpieczeństwo od razu po zainstalowaniu, czyli nie trzeba nic konfigurować. Wciąż zachowana jest możliwość instalowania różnego rodzaju rozszerzeń. A w przeciwieństwie do pierwowzoru oferuje więcej silników wyszukiwarek do wyboru. Na pewno kojarzysz aplikację Shazam. I na pewno jesteś świadoma tego, że generalnie ta aplikacja od jakiegoś czasu się popsuła. A dlaczego się popsuła? No dlatego, że jakiś czas temu została wykupiona przez firmę Apple. Ale na szczęście jest konkurencja dla Shazama, niedostępna w sklepie Google Play o nazwie Audile z otwartym kodem źródłowym. I jest to zdecydowanie realna konkurencja. Ma dostęp do ogromnej bazy danych, takiej niezależnej, która naprawdę zawiera niemal wszystkie utwory znane na świecie.
No i zapisuje wszystkie wasze poprzednie wyszukiwania i nie musicie tego synchronizować z Apple Music albo z jakąkolwiek inną usługą. No dobra, trzeba mieć konto, żeby skorzystać z API, jeżeli chodzi o tę bazę danych, ale to nie jest problem. A kiedy chcecie wyszukać jakąś piosenkę, ale akurat nie macie połączenia z internetem, to zapiszę to nagranie i spróbuję wyszukać ponownie tego utworu, kiedy połączenie zostanie przywrócone. Aplikacja ma też możliwość bezpośredniego przejścia do wielu serwisów streamingowych, nie tylko do Apple Music, tak jak w przypadku Shazama. No i co najważniejsze, pierwsze 300 wyszukiwań jest zupełnie za darmo. Potem płacimy drobne $5 za każdy kolejny 1000 wyszukiwań. Kolejna sekretna apka to AutoDND. Jest to prosta aplikacja, która automatycznie włącza tryb nie przeszkadzać po uruchomieniu wcześniej zdefiniowanych aplikacji. Czyli na przykład kiedy uruchamiacie grę Netflixa albo jakąkolwiek inną apkę, to automatycznie włączy wam się tryb nie przeszkadzać, żeby po prostu nikt wam nie dzwonił, nie denerwował was wiadomościami i tak dalej. Co prawda na przykład na Samsungu trzeba tę apkę dodać do wszelkich optymalizacyjnych wyjątków, bo inaczej nie zadziała, ale może to zależeć od producenta telefonu. Ja uważam, że wszelkiego rodzaju automatyzacje są potrzebne i zamiast właśnie włączać ręcznie ten tryb nie przeszkadzać, to jeżeli może dziać się to w tle i bez ingerencji użytkownika, to dla mnie jest to super. A jeśli podoba Ci się ten odcinek, to rozważ zostawienie subskrypcji na tym kanale i łapki w górę pod filmem. Chętnie przygotuję też kolejne zestawienie takich ukrytych aplikacji. Daj znać w komentarzu pod filmem, czy chcesz je zobaczyć. Piąta aplikacja to FlorisBoard, czyli klawiatura bardzo mocno stawiająca na prywatność oraz personalizację. Już przy samej konfiguracji po zainstalowaniu tej klawiatury możesz zdecydować o jej układzie, sposobie wprowadzania konkretnych znaków specjalnych czy liczb. Jest też bardzo dużo opcji dostosowywania tej klawiatury perfekcyjnie pod swoje gusta już po jej zainstalowaniu. No i ma taką dodatkową cechę, że uczy dokładnego pisania, bo nie ma autokorekty, która czasem płata figle swoją drogą. Mieliście taką sytuację, że autokorekta wysłała wam, znaczy poprawiła wam słowo na takie, które brzmiało dosyć niefortunnie i przypadkowo je wysłaliście? Bo ja wiele razy. Jest też wygodny pasek z dodatkowymi opcjami do edycji tekstu, no i przede wszystkim klawiatura was w żaden sposób nie śledzi, nie sczytuje tego, co piszecie i nie wykorzystuje potem tego przeciwko wam, sprzedając dane reklamodawcom, tak jak niektórzy inni producenci klawiatur. A numer 6 to Blokada 5. No dobra, to mógł być numer 5, ale no niech już będzie na szóstym miejscu. Jest to darmowy bloker reklam i skryptów śledzących działający globalnie na całym telefonie, czyli w jakiejkolwiek aplikacji, z jakiej nie korzystacie, to właśnie ten bloker będzie aktywny. W tej wersji jest w pełni darmowy i wyświetla aktualnie zablokowane i dopuszczone linki wraz z czasem, liczbą wystąpień czy możliwością ręcznego zablokowania albo odblokowania, jeśli zmienisz zdanie. W aplikacji jest też dostępna obszerna baza czarnych list, czyli możemy tam sobie wpisać takie rzeczy, które chcemy, żeby definitywnie były zawsze blokowane i pod żadnym pozorem niedopuszczone do działania. Można też stosować reguły, na przykład dla konkretnych aplikacji czy stron internetowych. A na siódmym miejscu w naszym dzisiejszym zestawieniu jest aplikacja, którą pewnie wiele osób zna, ale cały czas znają chyba za mało osób. Mowa konkretnie o ReVanced, czyli aplikacji, która służy do modyfikowania innych apek o dodatkowe funkcje, które normalnie są płatne albo w ogóle nie są dostępne, czyli krótko mówiąc można poszerzyć możliwości aplikacji. Nie wiem, jak oni to robią, ale to działa. No i najczęściej stosowana jest ona do niczego innego jak do modyfikacji aplikacji YouTube'a. Jest tam dostępne całe spektrum różnych modów, od zwykłego pozbycia się reklam bez usługi premium, przez dodatkowe opcje pozwalające na ukrywanie konkretnych sekcji filmów, czy w ogóle konkretnych sekcji na YouTubie, a kończąc na wtyczkach przywracających liczbę łapek w dół, tak, że możecie widzieć, ile jest łapek w dół pod danym filmem, czy opcji, uwaga, pomijania wstawek sponsorskich w filmach, to znaczy takich, które twórcy sami umieszczają w filmie. Mówię to trochę na swoją własną niekorzyść, ale jeżeli ktoś chce je pomijać, to czemu nie? Jest taka możliwość. ReVanced działa też z Instagramem. Tutaj opcji jest mniej, ale są równie przydatne, ponieważ usuwane są dzięki ReVanced wszystkie reklamy, posty sponsorowane, zarówno z całego feedu, reelsów, jak i story. A skoro mowa o aplikacjach, które odblokowują dodatkowe funkcje, no to jest taka aplikacja, która znajduje się w Galaxy Store, czyli Samsungowym sklepie z aplikacjami. To rozwiązanie pozwala na dodanie specjalnego widgetu na zewnętrzny ekran Flipa, no i możemy dzięki temu odpalić dowolną aplikację właśnie na tym zewnętrznym ekranie, dokładnie tak jak na każdym innym telefonie. Najnowsze składane smartfony od Samsunga są ulepszone względem poprzedniej generacji i napakowane sztuczną inteligencją Galaxy AI. Na pokładzie jest funkcja inteligentnego tłumacza, automatycznego tworzenia tekstów czy generowania obrazków, a także sprytnej edycji zdjęć. Z Fold 6 ma większy wyświetlacz zewnętrzny, który sprawia, że wygodniej się z tego urządzenia korzysta. Oba smartfony mają też nowe, bardziej wytrzymałe zawiasy i są napędzane przez flagowy procesor Snapdragon 8 generacji trzeciej for Galaxy. Zaprezentowane zostały też nowe smart zegarki Galaxy Watch 7 i zupełnie nowy Galaxy Watch Ultra, który muszę przyznać całkiem mi się spodobał, a także słuchawki Galaxy Buds 3, a wszystkie premierowe produkty Samsung znajdziesz w ofercie sklepu RTV EURO AGD, a kupując je do 23 lipca 2024 roku możesz liczyć na specjalne, atrakcyjne korzyści. Szczegóły znajdziesz na euro.com.pl lub klikając link pod filmem. Mi czasami zdarza się pobierać filmy z różnych serwisów społecznościowych, no i dopóki nie odkryłem tej aplikacji, o której zaraz będę mówić, no to musiałem wchodzić na jakieś dziwne strony, które wyświetlały pełno reklam, no i czasami generalnie w ogóle się nie dało z nich nic pobrać. Ale Seal To prosta aplikacja do pobierania filmów, która pozwala to robić w naprawdę łatwy sposób. Wystarczy, że wkleisz link do interesującego Cię filmu, który chcesz pobrać w tej właśnie aplikacji. Ale to nie wszystko, bo można też udostępnić link bezpośrednio do tej aplikacji i skorzystać z opcji szybkiego pobierania, bez kopiowania i wklejania linku, co trochę sprawę przyspiesza. Możesz pobrać film razem z dźwiękiem lub osobno pobrać ścieżkę wideo i audio, a także można nawet pobierać napisy czy miniaturki z filmów YouTube'owych. Działa na YouTubie, Xie, Instagramie czy TikToku. A teraz coś dla fanów kultury japońskiej. Kotatsu to aplikacja do czytania komiksów i mangi. Ma ogromną bazę danych w wielu językach, także w języku polskim. Jest oczywiście możliwość pobierania, żeby można było czytać mangę czy jakikolwiek inny komiks offline. A aplikację można też dostosować zarówno jej wygląd, jak i zachowania do upodobań czytelnika, no i też w zależności od czytanych treści. Kiedyś można było pobrać ze sklepu Play aplikację Google Camera, ale ci sprytniejsi na pewno zauważyli, że już się tego nie da zrobić. Google najwyraźniej kiedyś stwierdziło, że ona jest tak dobra, że fajnie byłoby ją zarezerwować tylko dla posiadaczy telefonów spod znaku Pixel i w sumie nie ma co im się dziwić. Jednak to nie znaczy, że nie ma sposobu, żeby uzyskać do niej dostęp. Można ją pobrać nieoficjalnym sposobem, ale nie jest to aż tak łatwe jak w przypadku wszystkich poprzednich aplikacji, o których dzisiaj mówiłem. Bo mam ją tutaj odpaloną na moim Samsungu, ale jest to wersja, która działa tylko i wyłącznie na Samsungu właśnie, ponieważ jest ona zmodowana, żeby działała na telefonach koreańskiego producenta. Aplikacja jest bardzo przejrzysta i nie ma tutaj zbędnych bajerów takich jak automatyczne filtry czy milion nieprzydatnych trybów. A za przetwarzanie zdjęć odpowiadają algorytmy od Google, które potrafią czynić cuda. Krótko mówiąc, używanie tej apki może sprawić, że twój telefon zacznie robić lepsze zdjęcia. I mówię poważnie. Niestety minus jest taki, że nie ma tutaj jednej uniwersalnej aplikacji i trzeba szukać konkretnego moda działającego dla twojej marki telefonu.
You feel alive, let's hit the dance floor.
I to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę, a jeśli chcesz zobaczyć kolejne zestawienie sekretnych aplikacji niedostępnych w sklepie Play albo w App Store, to daj znać w komentarzu pod tym filmem, a tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!